Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Paulina. Witam na moim kanale Mecha i Bombelki. Przed sobą dzisiaj mamy dwie paczki. Taką tyci i taką ten. Jak właśnie zauważyć, K-pop merch. Tutaj jest album. zarówno tu i tu jest album Seventeen. E, ich najnowszy album. W końcu do mnie doszło to. Tu jest wersja Weverse, a to jest wersja normalna wersja czwarta, czyli pad droga także odpakowuję i zaraz powiem wam wszystko chciałam powiedzieć, że ta paczka pod spodem wygląda jak czołg także nie zwlekamy, zaczynamy no, wróciłam, w końcu odpakowałam to wszystko i tak ten album jest z grupowego zamówienia jeżeli dobrze pamiętam to jest Zuzia i Lila ale mogę się mylić. W każdym razie i Lisa, przepraszam. Zuza i Lisa. Dziękujemy za wspólny zakup. Wyślij zdjęcie, gdy album dotrze dobrego. Dobrego dnia. Przepraszam, nie umiem czytać. No, tu w każdym razie dosyć nie tylko zdjęcie, ale i cały filmik. Także o, tak oto to się prezentuję. Wszystkie fantasy są już wyniesione. Tu jest ten. Mam też plakat, który pokażę na sam koniec. I może zaczniemy od tej wersji standardowej. Jest to Face the Sun 17 rocznik 2022. Świeżynka. Pięknie. W ogóle to jest takie delikatne. O, tak wygląda przód. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tutaj mamy jakby globus. Bo to jest w globus, albo mapa. Proszę bardzo. Poczekajcie, muszę coś wykombinować ze światłem. Poczekajcie. Teraz powinno być zdecydowanie lepiej. Tak, tu mamy komkę. Tu. Tak wygląda boczek. Tu. Seventeen. Seventeen. Epizod czwarty. Pad ich znaczek pięknie ok otwieramy cześć Jan, przyszedłeś zobaczyć co tam mama ma oczywiście zapraszam tutaj mamy naklejeczkę piękna i tak wyciągnijmy wszystko no. proszę bardzo zamykamy uuu i odkładamy i tak. Mamy marker. Jest coś napisane? Nie, zobaczmy jaki mamy kolor. Uwaga. Będzie jedny żółty? Będzie oczojebny żółty. Ręka nie zaczęła się trząść. Tak, super. Uuu, proszę bardzo, zamykamy. I tak, poczekajcie, poprawimy kamerę. Ok, odkładamy na boczek. Mam, to są lirika, więc zostawiamy ją na później, na deser. Zaczniemy od płyty, Face the Sun. Jak lirika będziemy sobie zaczniemy mówić o muzyce, wiadomo, jak zawsze. Taki ładny motyw, bardzo ładnie, face the sun, wszystko pięknie. Czekajcie, bo tu się strasznie odbija. Okej, okay. płytka i tak wygląda album z przodu. Tak wygląda z tyłu. Tutaj mamy dwie kropeczki. Face the sun, pad. Nie jestem teraz pewna, czy to jest ich drugi pełny album. Czy trzeci? Nie pamiętam. Przepraszam. Ale mam sobą pamięć. Uuu. Jak biegną poczuszki. co ja mam taką wglądać? No dobrze. Cześć Wernon. O Jeziu. To ja też kurtkę mu dali. Pięknie. Twój stary fanatyk wędkarstwa? Nie, yeah, tylko one Ale autentycznie twój stary. Kto wie ten, wie creepypasta o wędkarzu? Ach, cudownie. Tutaj widzę Girl Scout. Pięknie. I jeszcze akurat w namiocie jest. Czyli idealnie. Karcereczka. King! Przepraszam królu. Świeci ci słońce? Face the sun? Tak? Face the sun? Oh my god! He's so pretty! I'm gonna fucking cry! But... Song Kwan, Przepiękny w musztardę. W zaklęty. Nienawidzę takich łączeń. Bo w ca... wygląda jakby nie miał w ogóle ramion. Proszę bardzo. No, jaki pierożek. Hej, Uzi. Hej. Hej, hej. Ach. No, zobaczcie. Jaki maluszek. A ten co? Bawi się lupą. poszukiwać skarbów, tak? Dobrze. Jezu, chryste, jaki to jest dziwny album. Hello, tygrysko. Tygrysiątko nasze. Oh, so cute. So cute. Nie wiem czemu, ale zaczęła mi mówić Krystyna Czubówna. Lwiątko zaczyna swój pierwszy. Swoje pierwsze polowanie. Czytała Krystyna Czbówna. Dzień dobry panu. Hello, hello. Cześć i jak się masz? Kochanie, jak się masz? Piękności nasze. Czy możemy nie zmieniać tutaj światła? Bardzo bym o to prosiła. Proszę bardzo. W każdym razie tak, brałam udział w grupowym zamówieniu gdzieś w maju, na początku, na początku maja, bo miałam wtedy pieniądze, a potem okazało się, że jednak pieniędzy nie mam. Patrzymy na Bernadetkę przez lornetkę. W każdym razie brałam, super zorganizowane, bardzo fajnie. Co prawda Wolę sama otwierać albumy, no ale jak trudno. Tak też jest ok. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Uważam, że fajnie zorganizowane, bardzo tak konkretnie. Hey, DK. To jest DK? I'm sorry. I'm dumb. Ich jest za dużo. Moja pamięć jest na poziomie przedszkolaka. Ja nie pamiętam. But I think. So. It's Decay. Hello. A chciałam powiedzieć, że to jest całkiem nowatorskie taki album, w sensie... Że tak jak opakowanie, tak samo... O, tutaj kolejne w musztardy zaklęte. Bardzo tak... no słodziaszno. O, proszę bardzo na w każdym razie brałam bardzo fajnie zorganizowane, bardzo tak skups, skups, skups. I bardzo mi się to podobało, w sensie, że tak. Ach, no ładnie zorganizowała dziewczyny, tak był dobry kontakt z nimi i jak się miało jakieś pytanie, jakiś problem, to odpowiadały, także Myślę, że mogę polecić dziewuchy, będą ich e, niki z Twittera na tym, w opisie, jak nie zapomnę, Zuzę na pewno dam, nie, Lisy nie znam, ale to się napisał, potem zUzy to Zuzę mi powiem, bo z dobrym człowiekiem. O proszę bardzo, grupowe zdjęcie, jest grupowe zdjęcie? Proszę bardzo. I kamyczki. Piękne. O, oh, thanks to. Proszę bardzo. Skups. Yonghan. Joshua. Yun. Hoshi. Hoshi. Wonwoo. Woozi. Mingyu. DK, Songkwan, Vernon and Dino. Proszę bardzo. O. Tak wyglądał album Seventeen. Skoro weszliśmy już album, wiemy jak on wygląda. Czas na lirykę i epikę i dramat. Właśnie jak tam wasze uh, uczniaki jak tam wasze te uh, no, powiedzcie mi, co wasze? Um. Czarn pomóż. O, świadectwa, co? Jest ok, czy nie jest ok? Proszę bardzo, czarno-białe wszystko. Jeszcze tutaj była tak wersja Control, wersja Shadow, Ray, Pioneer. No i Pad, Pad, to jest moja wersja. I tutaj mamy tak Darling. Bardzo lubię, muszę mi rozumiem tekst. Hot, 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 hot. Co cały czas mnie prześladuje. Don Quixota do lubię. Nie wiem czemu, ale lubię. A Chan lubi. Y If you leave me, jak on słyszy tę piosenkę, on się tak rozkłada: łapki do przodu, łapki do tyłu, i ogonkiem sobie macha w prawo, w lewo, prawo, lewo. Czyli jemu się bardzo spodobało: If you leave me, mi tak średnio. Mi się też podobało bardzo aż. Aczkolwiek, domino, domino mi się w ogóle kojarzy ze Stray Kids, ale to może przez tytuł. I jak chcę sobie zanucić, to ja tylko nucę Stray Kids Domino. Domino, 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 domino. A ogólnie od paru dni z Seventeen chodzi za mną left and right, left and right, left and right, Repeat, Repeat. Może dlatego, że Jungkook z BTS-u teraz yy, wypuścił piosenkę z, z człowiekiem, którego imienia nie wolno wymawiać. Może dlatego mi się tak to kojarzy. Prawdopodobnie tak. Tutaj mamy o teksty: Repeat, repeat. To jest całkiem clever rozwiązanie. I that's so sexy that Woozy is almost in everything. That's so sexy of him. I swear to God. And Vernon. Kredity. O, tutaj mamy też. Wszystkie pisaneczki wypisane po kolei. Pięknie, cudownie. I'm in love. I zaraz, zaraz, zaraz. Tu było to wszystko, cała paczka I może zacznijmy od tego. Mamy tu z drugą stronę Mingyu and DK. Proszę, DK Mingyu. Tak, na pewno. O, Face the Sun. Mamy to. Mamy dwie pocztóweczki i to. Więc tak. Ach, nie wiem, jak się ogarnąć. Dobra, pocztóweczka jedna. Raz, dwa, trzy. Hello. Hello. How are you? That's DK. I know, for sure. And the second one. Hello, who are you? A tutaj kurde ten wędrowiec? Wendrow, wen, Z muminków, ten co. Włóczyki, włóczyki, włóczyki. <laughs> Pięknie A tu mamy kod QR. i tak tu mamy dwie naklejeczki. Seventeen. And Karat. Wzajemnie się uzupełniają. O. Tu mamy taką podstaweczkę. Hey, bo my baby ah! <laughs> Look at him. He's so handsome. He's so pretty. Wiver shop. To jest wiver shop, of course. I love you so much, my baby boy. I tu mamy. Moi kochani, tyle kart. Mamy tak, cztery albumowe i dwie z wiversu. Tak powinno działać wszystko. Jest ich trzynastu. W grupie o nazwie 17. I mamy. 4, 5, 6 kart, fotokart, dwie pocztówki, jeden cudaczek i coś. Tak to powinno działać w każdym zespole. <laughs> Kontynuując, zajmijmy się najpierw tym. Więc tak. Raz. Nie wiem, jakie to jest karty. Wiem, że no, każda z nas w całym grupowym zamówieniu wybierała sobie. Konkretnie jedną osobę, tak? Ja byłam przypisana do słodkiego pieroszka. Także let's see. Ein, zwei, und drei. Jaki słodzak. Ja. Jaką wariację różną mam. Uwaga. Raz, dwa, trzy. 1, 2, 3 Aha! He's so cute! Look at him! Look at this baby! Kolejna O, A bo wolontariusz na wość. Po jej. A tutaj mamy raz i dwa i trzy. I love you! Jest so cute. Jest so freaking cute. Ah, I'm gonna fucking cry. Eddie, cię ktoś, już wolny stoliczek, na kogo wypadnie na tego bęc? Piero... Kocham pierożka. Cudowny, chłop. I raz, i dwa i trzy. Lukat jest, Jako ojciec, taki syn. Czan. twój ogo mi teraz troszkę przeszkadza. Zosłaniasz pierożka. Jakbyś mógł się nie myć y, teraz mi na stole, to doceniłabym to. Czan. Dobra. Składamy i wyciągam te z Wiversa. Poczekajcie. Dobra, mam z i teraz tak. Tu jest cała instrukcja. Jak to działa? Muszę ściągnąć aplikację. Bla bla bla. Czy możemy? O, o proszę bardzo. Tu wszystko zasłoniłam. Także to odkładamy i tutaj bonusowa kartka, czy karta, fotokarta? Kocham. Seventy, robisz to dobrze, naprawdę. Dawno nie działałam, żeby zespół tak się. O. Chan, Chan, zejdź z tego, bo to jest bardzo delikatne. Ciani. Synek. Okej. Okay. Proszę mnie nie gryźć, bo ci, ugryzę cię w ogon. Zobaczysz. Dobra, otwieramy. Troszkę manifesting wiadomo kogo. Wiadomo co. Uh. Dobra, okej. Okay. Tak wygląda przód. Tak wygląda tył. No i tu mamy wszystko. I uwaga. Okej. Okay. Czekajcie. I tak. Tu jest wszystko to. To jest the sun. Cała grupa i... I właśnie tego już nie mam, bo widzę, wiem, że klara jej to będzie chciała zabrać. O, mój panie Boże. O, chryste, panie! Look at this! Czekajcie, o! One wyglądają z tyłu tak. Ta z tyłu ma kotki QR, więc tego wam nie pokażę. Tak? Tak! Dobra, mniej więcej. O! Coś takiego to wygląda. Proszę bardzo. O, mój panie! Bożu. cute i to serduszko znaczy to się jakoś inaczej nazywa ale są so cute nadużywam słowa cute w tym albumie ale przepraszam tego się inaczej nie da powiedzieć moja wina, moja wina moja bardzo wielka wina ale no trudno w każdym razie to wygląda tak to są te karty wszystko pięknie o mój panie boże to se pomiałam już w... album z Wiversu. <noise> Dobra, składamy wszystko i wam pokazuję jej podsmowanko. No i co? Tak wygląda drug. Wydaje mi się, że to jest drugi, ale ręki sobie nie dam uciąć. Pełny album 17, gdzie jest ich 13. Przed wami są takie dropy. No i co? Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa! Czekajcie, jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Mam plakat. Oh. Rozjaśnijmy. Ok. I o, oh, face the sun. Tu jest napis. A, oh, cała trzynastka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, siedemnaście dwanaście, trzynaście. Pięknie. Biegną. Cudownie. Bardzo mi się podoba ten plakat. Dziękuję bardzo. I to by było teraz już totalnie na tyle. Dzięki za uwagę. Pa.